KSW 34, z nami Borys Mańkowski. Ty tutaj nie walczyłeś na tej gali, to tylko przypominamy krótko twoje najbliższe plany, gdzie ciebie zobaczymy?
A sam nie wiem. Poczekamy, zobaczymy, bo sam nie wiem.
Sam nie wiesz, ale tutaj już dzisiaj, w związku właśnie z tą galą i z wydarzeniami na tej gali, już pierwsze jakieś pojawiły się no dość mocne sugestie, że będziemy oglądać się w pojedynku z Aslambekiem Saidovem po raz drugi w historii.
Po raz trzeci w historii.
Po raz trzeci w historii.
<laughs> Tak, wydaje mi się, że po tej walce, którą właśnie obejrzałem, to teraz już na pewno będzie takie zestawienie, także no, wyczekuję.
Jak oceniasz ten pojedynek Aslambeka?
Kurczę, no ten Enomo to naprawdę mocny zawodnik, bo już wcześniej widziałem jego walki, chociażby z Rafałem Moksem, więc wiedziałem, że będzie mocny. Nastawił bardzo mocny opór, ale jednak tutaj zapasy pokazały, że warto je uprawiać, bo dzięki temu tak naprawdę Aslan wygrał.
Oglądałeś Aslambeka Saidowa, który no, miał tam krótką przerwę, potem wrócił, teraz stoczył kolejny bój. W porównaniu z tym, co gdzieś tam wspominasz z występu tego ostatniego z nim, zmienił się w czymś? Czymś tutaj szczególnym cię zaskoczył w tym pojedynku?
Znaczy to inaczej, no kurde, każdy ma jakąś tam swoją bazę i będzie ją delikatnie, teraz na tym poziomie już delikatnie można ją tylko rozwinąć. Jedyne co myślę, że wydaje, że troszeczkę pracy stójkowej poprawił. No i tyle co zdążyłem zauważyć z tego. Z tego i z poprzednich jego walk.
Dla ciebie ta walka to kolejne takie poważne wyzwanie. Cieszysz się na to, że ewentualnie przyjdzie ci po raz trzeci walczyć, trzeci powtórzmy, walczyć z Aslambekiem Saidovem?
Znaczy, czy mnie cieszy? No cieszy mnie z racji tego, że po prostu będzie to trzecia walka i na tym myślę, że się już zakończy ta nasza trylogia i bardziej to mnie cieszy. A potem już, jeżeli już potem go pokonam, bo zapewne tak będzie, mam nadzieję, <laughs> to nie wiem co dalej wtedy, bo naprawdę to trzeba mocno się sprężyć, żeby znaleźć kogoś, żeby gdzieś tam, żebym dalej poszedł gdzieś do przodu, bo ostatnio gdzieś tak jak patrzyłem po takich rankingowych sprawach, to naprawdę no, musieliby kogoś wylać z trzech głównych organizacji światowych, <laughs> żeby mógł gdzieś iść dalej, więc teraz tak naprawdę nie mam jak gdyby takiej nerwówki o to, żeby pójść gdzieś dalej, bardziej jest nerwówka taka, żeby utrzymać się w tym miejscu, gdzie jestem. O.
To kogo mogliby wylać ewentualnie, jakbyś tak popatrzysz na to?
Wiesz co? Nie pamiętam, ile dokładnie było przede mną tych zawodników tam na świecie, chyba około 30 chyba. Więc no kurczę, mało ich jest <laughs> ogólnie, nie? Także ta pierwsza 30 światowa no, nie jest z czego wybierać właśnie, o, może w ten sposób. Większość jest w UFC, po niektórych są w Bellatorze i w World Series of Fighting, więc Kurczę, no ciężka sprawa. Chyba będę musiał bić się tylko z gorszymi. <laughs>
No dobra, to zanim będziesz musiał bić się tylko z gorszymi, to jeszcze ten pojedynek ewentualnie z Aslambekiem Saidowem.
Aslambek też jest gorszy.
<laughs> Aha, no dobra. To z gorszymi jeszcze od Aslambeka, albo nie, tak samo słabymi jak on. W każdym razie ty nie wiesz do końca, kiedy ten pojedynek mógłby się ewentualnie...
Nie, Aslambek jest bardzo mocny, tyle że ja jestem jeszcze mocniejszy, o co chodzi, nie jest słaby, Bartek jest bardzo mocny, tylko ja jestem jeszcze mocniejszy.
No i sobie teraz wszystko wyjaśniliśmy.
No.
Aslambek jest słabszy od ciebie, chociaż jest bardzo mocny. Ty do tego pojedynku z Aslambekiem słabszym od ciebie, ale jednak bardzo mocnym, ewentualnie teraz jakoś zaczniesz przygotowania. Jak wygląda teraz cała twoja sytuacja?
Tak, mogę rozpocząć przygotowania już tak naprawdę, naprawdę mocno. Bazę tlenową i bazę siłową mam zbudowaną, bo to jest to, co głównie mogę robić, więc o to się nie martwię. Czyli tak naprawdę mogę zacząć jak gdyby strugać z tego, co mam.
Strugać z tego, co masz, przygotowania w Wałczu, to zawsze tam też Ankos, to jakby słynne już te przygotowania są wałczańskie, jeśli chodzi o was, jak tam było w tym roku?
W tym roku mnie nie było właśnie.
A właśnie ciebie tam nie było.
Tak.
To nie żałuję, że ciebie tam nie było. Właśnie tak przeglądałem zdjęcia, myślę, był? Nie był. No właśnie, nie było.
No zawsze byłem, no ale tak jak mówię, no niestety na sparingi musiałem sobie odpuścić, więc niestety w tym roku mnie nie było w Wałczu, chyba pierwszy raz w historii tych obozów.
Wracając do tego wszystkiego, jeśli chodzi o twoje sparingi, o te twoje przygotowania, to mówisz, że już jesteś gotów podjąć się w 100% teraz tak na pełnej parze.
No tak, teraz jak dadzą mi 2-3 miesiące, to już wydaje mi się, że wystarczy po to, żeby właśnie móc się przygotować tak jakbym chciał. No w tej Warszawie no niestety wystąpić bym nie mógł, bo Aslamowi by to pasowało, bo bez przygotowania, bez sparingu jakbym wyszedł, to na pewno by to pasowało każdemu z moich przeciwników, no ale niestety dla mnie, niestety dla moich przeciwników, no nie zrobię takiego głupiego kroku, bo nie chcę zmarnować tego, co mam.
To kończąc już zupełnie, tylko powiedz jeszcze w takim razie, ta trzecia walka teraz z Aslambekiem Saidowem, sam mówisz, to może być jakiś przełom, to może być jakiś moment, który no sprowadzi wszystkich trochę w mały kłopot. Z kim teraz dalej ewentualnie Borysa Mańkowskiego? Ja wrócę do tego, z kim ty chciałbyś ewentualnie zawalczyć? Coś takie, z kim chciałbyś się zmierzyć po ewentualnym zwycięstwie nad Aslambekiem Saidowem?
No szczerze mówiąc, są zawodnicy, z którymi chciałbym się zmierzyć, ale to już musiałbym przejść <laughs> dalej, żeby móc się z nimi zmierzyć, więc na tą chwilę z ludzi, z którymi mógłbym się bić tutaj, no nie mam nikogo takiego. Chyba że nie wiem, że Georges St-Pierre by chciał wrócić i by sobie pomyślał, kurde, KSW mi pasuje, no to wtedy ja jestem jak najbardziej za. <laughs>
Kurde, to byłaby fajna walka, też byśmy chcieli, żeby tutaj przyjechał.
Bardzo, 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 bardzo bym chciał. Szczególnie, że to mój ulubiony zawodnik, więc chętnie bym skrzyżował z nim w rękawicę.
I na taką walkę chętnie poczekamy. Dziękuję bardzo. Borys Mańkowski.
<laughs> Dzięki wielkie, pozdrawiam.